Hej, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który może trochę czasu zająć. Jest to podsumowanie czytelnicze maja. Maja, który czytelniczo był dla mnie bardzo niełaskawy, bardzo wymagający i trafiłam w większości chyba jednak na wartościowe książki, ale takie, które po prostu były męczące, były bardzo wymagające. No i to był ciężki, po prostu ciężki miesiąc. Przejdźmy już do rzeczy. Pierwszą książką, którą przeczytałam w maju i <laughs> szczerze powiedziawszy byłam w lekkim szoku, jak przygotowywałam się do tego nagrania, bo wydawało mi się, że czytałam tę książkę już tak dawno temu. Mowa tutaj o nowej książce Stuarta Turtona, czyli Demon i Mroczna Toń. To jest druga książka autora Siedem śmierci Evelyn Hardcastle, którą już kilka razy jakby mówiłam o niej na kanale, polecałam Wam ją za każdym razem i której jestem ogromną, ogromną fanką. Ta książka jest trochę inna, trochę podobna. Myślę, że mimo wszystko bardziej podobała mi się ta pierwsza, ale ta też ma całe mnóstwo zalet. O czym jest ta książka? Mówiłam w kilku słowach w TBR-ze na ten miesiąc, no ale tak podsumowując, jest to historia, która praktycznie w całości odbywa się na statku, który jedzie z Indii do Europy. No i na tym statku jest pewna tajemnica, właśnie tytułowy demon, cała załoga, dużo podróżnych wierzy właśnie w tego demona i że on będzie chciał zatopić statek. Na statku podróżuje właśnie kapitan, gubernator kompanii handlowej, jeśli dobrze pamiętam, tutaj też chodzi właśnie o handel przyprawami, stąd Indie, oraz nasz główny bohater wraz ze swoim mistrzem. I tutaj właśnie mamy takie naprawdę, naprawdę zgrabne nawiązanie do Sherlocka Holmesa, tylko akurat Sherlock siedzi zamknięty za nie wiadomo jaką do końca przewinę, a całą sprawę musi rozwikłać Watson. No i nie wiadomo, czy ten demon jest naprawdę, czy to jest tylko jakiś wytwór fantazji, jak tutaj te wszystkie sprawy się potoczą. Jeszcze a propos tego motywu Sherlocka Holmesa, bo tak, niektórzy mogą odebrać to w ten sposób, że jest to takie kopiowanie starych, utartych schematów, ale wydaje mi się, że tutaj Turton robi to z takim smakiem. On tak jakby wykorzystuje takie klasyczne motywy, zresztą nie tylko od Conana Doyle'a, ale też od Agaty Christie czy innych pisarzy, że to wszystko jest ze smakiem. To ja miałam trochę takie wrażenie, jakby on się bawił konwencją, jakby on zupełnie Nie przejmował się granicami gatunku, one po prostu dla niego nie istnieją i jednocześnie przez te wszystkie zapożyczenia w jakiś sposób można by pomyśleć, że on składa hołd tym klasycznym pisarzom, że on jakby uznaje tę ich fantastyczną, fantastyczną twórczość i po prostu czerpie to, co najlepsze od różnych autorów. I to jak dla mnie jest bardzo duża zaleta. Jeszcze właśnie z samym Sherlockiem Holmesem to jest coś, co mnie no parę razy się mocno uśmiechnęłam. Chyba nie jest spoiler. Właśnie Arendt, czyli główny bohater, taki powiedzmy trochę odpowiednik Watsona, też prowadzi dziennik spraw prowadzonych przez Samiego, czyli takiego powiedzmy odpowiednika Sherlocka Holmesa, i je publikuje i one też są super popularne, więc zupełnie jak dziennik Watsona. Tak troszeczkę się uśmiechnęłam, jak o tym przeczytałam. To, co mogę Wam o niej jeszcze powiedzieć, to to, że na pewno początek potrzebuje trochę czasu, żeby się rozkręcić, żebyśmy poznali wszystkich bohaterów, ale z czasem jest coraz to lepiej. Bohaterów jest całe mnóstwo. Wydaje mi się, że każdy ma całkiem nieźle zarysowany charakter. Jesteśmy w stanie się troszkę utożsamić, trochę ich zrozumieć. I po raz kolejny mamy do czynienia z bardzo, ale to bardzo misternym, właśnie nie chcę też do końca powiedzieć kryminałem. Trochę kryminał, trochę jakiś taki lekki horror, jakaś powieść sensacyjna. Tak więc książka jest bardzo rozbudowana. Mamy kilka zwrotów akcji, mamy mnóstwo jakichś takich drobnych wskazówek, które na początku mogą się wydawać zupełnie nieistotne, ale tak stopniowo się dokładają i dokładają. Mnóstwo jakichś takich kropek do połączenia. I oczywiście nie wszystko udało mi się odgadnąć, to jest naturalna sprawa, ale kilka rzeczy przewidziałam, co też jest całkiem satysfakcjonujące, no bo właśnie mamy taki, no powiedzmy, że kryminał, który też jest w jakiś sposób angażujący umysłowo, zmusza nas trochę do myślenia, trochę takiego domyślania się. To jest coś, co ja bardzo lubię w tego typu książkach. Myślę, że może się nie każdemu spodobać. Myślę, że nie spodoba się osobom, które nie przepadają za aż taką ilością detali, że może się wydawać nieco przekombinowana, że to jest jakby całe rozwiązanie akcji, to jak to zostało ukartowane, że może wydawać się zbyt mało prawdopodobne, żeby aż tyle przypadków czy nieprzypadków nałożyło się na siebie. No ale cóż, no to jest książka, tutaj w zasadzie wszystko jest możliwe. Ja jak najbardziej uwierzyłam w tę historię. Jestem też ogromną, ale to ogromną fanką zakończenia. Jest przewrotne, jest satysfakcjonujące i wydaje mi się, że jest takie otwarte, że Tarton, gdyby się uparł, to mógłby napisać kontynuację tej książki. No ale to taka moja luźna myśl. W każdym razie książkę polecam, polecam bardzo. Treść wspaniała, wydanie cudowne. Jeszcze mam jakiś cytat tak mocniej zaznaczony, który chyba chciałam Wam przeczytać. No właśnie, to jest też kolejna sprawa, która jest dla mnie bardzo na plus. W tej książce kobiety są naprawdę aktywne. Jest to książka osadzona w takich realiach, kiedy kobieta według społeczeństwa powinna być bierna, powinna w zasadzie nic nie robić, a tutaj mamy panie, które biorą sprawy w swoje ręce i mocno angażują się w rozwiązanie całej zagadki. No i tutaj jest taka scena właśnie, że większość mężczyzn powiedziałaby, że to nie jest zajęcie odpowiednie dla kobiety. Na co Arendt, nasz główny bohater, wśród nich na pewno byłby mój ojciec. Wpajał mi przekonanie, że kobiety są ułomnymi istotami, celowo stworzonymi w ten sposób przez Boga, aby służąc im ochroną mężczyźni mogli dochodzić swych cnót. Brzmiało to przekonująco, dopóki nie poszedłem na wojnę i nie ujrzałem mężczyzn, dumnych rycerzy, błagających o litość, kiedy w obronie swej ziemi kobiety zamierzały się na nich motykami. Tak więc baba jak chce, to potrafi. Takie przemyślenie. Bardzo polecam. Fajnie napisana, bardzo przemyślana, dobrze się czyta. Jest wciągająca, no, tak jak mówię, te pierwsze 100-150 stron trzeba dać sobie trochę czasu, żeby wszystko się rozkręciło, ale poza tym ja nie mam do niej większych zarzutów. Kolejną książką, z którą zapoznałam się w maju, były Policjantki. To są jakieś tam kobiece sekrety polskich służb. Mniej więcej taki jest podtytuł. W każdym razie napisała to Marianna Fijewska i to jest autorka bardzo podobnego reportażu, tylko poświęconego pielęgniarkom, który słuchałam kilka miesięcy temu i też całkiem mi się podobał. Generalnie książka bardzo na plus. Taka książka, która poszerza trochę horyzonty, bo pomaga trochę spojrzeć na właśnie na te służby mundurowe z innej perspektywy. Pani Fijewska ma takie, przynajmniej tak mi się wydaje, dobre wyczucie, że potrafi z tymi swoimi bohaterkami porozmawiać, takie lekko naprowadzić, ale ona oddaje im w zasadzie całe pole, że tutaj nie ma punktu widzenia autorki prawie wcale. Ona pozwala swoim bohaterkom po prostu opowiedzieć swoje historie i to jest super. I jednocześnie te bohaterki są bardzo różnorodne. Mamy takie, które się lubi, takie, których się <laughs> nie lubi, nie kibicuje się im, takie, które budzą oburzenie, takie, które budzą nasze współczucie i takie jakby przez które historie jest nam po prostu przykro, że takie rzeczy się dzieją i że tak czasem świat wygląda. Książka naprawdę godna tego, warta tego, żeby ją przeczytać, żeby właśnie trochę poszerzyć sobie te horyzonty. Opowieści, no tak jak bohaterki, bardzo różnorodne.
Mnie na przykład mocno uświadomiło to, że mimo że mamy XXI wiek, to jak dalej pod górkę potrafią mieć kobiety w polskich służbach i że o dziwo czasem było im łatwiej i lepiej w PRL-u. Też coś, co jakoś tak mną wstrząsnęło, nie zdawałam sobie sprawy, jest coś takiego jak ustawa nazywana represyjną. Ona właśnie dotyczy emerytur dla osób, które służyły w służbach mundurowych w poprzednim ustroju. I wszystkie te osoby mają bardzo zredukowane emerytury. To jest temat rzeka, jeśli jesteście ciekawi, to doczytajcie trochę na ten temat, ale no ja nie zdawałam sobie sprawy, że to jest aż taki problem i że to po prostu pochłania ludzkie życie. No i właśnie przez tę ustawę zdarzyła się taka sytuacja, to jest coś, co mnie chyba najbardziej zapadło w pamięci z tej książki. To jest taka opowieść, no w zasadzie polski Romeo i Julia, o parze byłych policjantów. To jest coś, co bardzo dotyka serduszka. Więc jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie polecam Wam tę książkę. Ona jest dostępna, jeśli tylko macie Empik Premium, to za darmo na platformie Empik Go, więc myślę, że warto się zainteresować. No i tak, mieliśmy mocny start w postaci, znaczy ja w zasadzie miałam <laughs> mocny start w postaci Demona i Mrocznej Toni. W międzyczasie słuchałam literatury faktu, czyli właśnie tej książki poświęconej policjantkom. Wszystko było pięknie i fajnie. Sięgnęłam po książkę, która miała być też raczej z tych rozrywkowych. I to jest Przeklęta Franka Millera i Thomasa Wheelera. I moje serduszko pękło. Przeczytałam tę książkę, jak już Wam wspominałam w poprzednich filmach, właśnie ze względu na Netflix. Oglądałam serial, to jest historia, która bardzo mi się podoba i byłam ciekawa, jak została opisana w książce, bo zazwyczaj to w książkach więcej, barwniej i ciekawiej się dzieje, a w tym wypadku jest zupełnie na odwrót. Serial, który momentami był po prostu ładnymi obrazkami, jest dużo głębszy niż ta książka. Mam tutaj taki trochę love-hate stosunek do tej książki. To dlatego, że z jednej strony bardzo podoba mi się historia. Ja bym chciała słuchać o Nimue, jestem ciekawa tego wszystkiego, co się działo dookoła, ale ta książka jest tak pospieszona, to jest tak zmarnowany potencjał, że autentycznie jest mi przykro. To było takie uczucie momentami, szczególnie jakby w drugiej połowie, bo ta pierwsza jeszcze tak tyle o ile, ale ta druga część książki to jest takie uczucie, jakbyście czytali streszczenie. Tutaj zaznaczyłam <laughs> sobie postitami, że przez pół strony trwa pościg. Pół strony. To jest jakby cały bardzo długi, wyczerpujący pościg. A oblężenie miasta zajęło 2 strony. To jest jakby <laughs> tak skondensowane. To jest dla mnie coś strasznego, bo przez to ucieka cała głębia tej historii. Są takie momenty, że ja to nie wiem, czy to ja nie rozumiem geografii tego świata tutaj wykreowanego, czy to jak geografia jest nieogarnięta, bo właśnie jest taka scena, kiedy ktoś tam ucieka i nagle puf, magicznie znajduje się w totalnie innym miejscu, w obozie uchodźców. No i w ogóle nie wiadomo, czy jakaś teleportacja tam zaszła, czy o co chodzi. No albo chociażby <laughs> Artur, który udał się w pewnym momencie nieco... To też nie chcę powiedzieć, gdzie się udawał i dlaczego to może być spoiler. No ale tak, Artur mocno się oddalił w zupełnie inny zakątek kraju, a potem w czasie jednego z ataków nagle magicznie znajduje się na miejscu, nikt go nie zapraszał, nikt go nie informował, tylko on po prostu od tak się znajduje w tym miejscu. No totalny deus ex machina i ja tego nie kupuję i po prostu jest mi przykro. Dodatkowo te grafiki, tak jak się je zestawi z treścią, które są w środku, no nie wiem, dla mnie niektóre są ładne, ale niektóre są takie toporne. Właśnie próbuję znaleźć jakąś taką... Te akurat są całkiem w porządku, te dwie pierwsze. No ale na przykład tutaj mamy do sceny, gdzie spotyka się Nimue, czyli nasza nimfa, z mężczyzną. No i dla mnie to wygląda jak dwóch przypakowanych chłopów na kanciastych koniach. Więc no... To po prostu mocno mnie rozczarowała. Z drugiej strony bardzo podoba mi się historia. Nie wiem, czy sięgać po kolejny tom, bo podobno ma wyjść kolejny tom, może się poprawi. Myślę, że też jakby kibicowałam tym bohaterom tylko dlatego, że oglądałam serial. Ja jakby w tej książce nie rozumiem motywacji tych bohaterów i to jest bardzo, bardzo słabe. Tak więc no nie polecam. Naprawdę jest mi przykro, bo sama historia mogła być super ciekawa, ale to jest po prostu zmarnowany potencjał. Taka myśl, jaka właśnie jeszcze a propos tej poprzedniej książki, to to, że to jest świetna historia, cudowny pomysł, ale jakby dać ten pomysł do napisania w formie wypracowania komuś z takim warsztatem w podstawówce.
To jest mniej więcej jakby ten poziom. I dlatego to jest przykre. No i właśnie, żeby od tego odpocząć, stwierdziłam, że sięgnę po coś <laughs> bardzo lekkiego, bardzo niewymagającego, co znam i co chciałam dokończyć, a w zasadzie chciałam dokończyć serię. I to jest Księżniczka i Fangirl. Chciałam ją sobie zostawić na koniec miesiąca, bo jeszcze tam czekają na mnie książki, które są przytłaczające, <laughs> ale stwierdziłam, że potrzebuję tego po tej potępionej. Ashley Poston to jest druga część serii. Co prawda mówi się o tym, że można te książki czytać nie po kolei, że one są tak bardzo luźno ze sobą powiązane, ale tutaj w tej jest dość duży spoiler do pierwszej części. No chociaż z drugiej strony to są retellingi baśni, więc w większości wydarzeń można się dość łatwo domyślić. No ale generalnie jestem zdania, że lepiej czytać te książki po kolei. Drugi tom, tym razem mamy retelling na podstawie baśni Książę i Żebrak, więc trochę mniej popularna, co też jest dla mnie czymś fajnym. To jest taka książka, która jest po prostu idealnym comfort readem. Taka, którą dobrze się będzie czytało, kiedy macie gorszy dzień albo kiedy chcecie trochę odsapnąć od życia, które was otacza. Chcecie trochę nie myśleć, zrelaksować się na wakacjach. Taki po prostu przyjemny, czysto rozrywkowy moment dla siebie z książką. I właśnie myślę, że takie książki są nam potrzebne. Z drugiej strony ona też mówi o pewnych trudnościach. Bardzo mi się tutaj podobał taki jeden cytat, zresztą dwa znaczniki to nie za dużo. I tak. Moim zdaniem to gówno prawda, że najbardziej znaczące historie to te poważne, głębokie i nudne, opowiadające o jakichś banałach w taki sposób, że w zasadzie nic nie mówią, a człowiek musi doszukiwać się znaczenia żółtej tapety i takich tam. Wiesz, co myślę? Myślę, że czasem potrzeba nam właśnie tych historii o prowadzeniu hobbitów do Isengardu, człowieku psie w kosmicznych butach na kółkach, gównianych królach Arturach, gejach jeżdżących na lodzie. Takie opowieści też są nam potrzebne, opowieści, które mówią nam, że możemy być odważni i bezczelni, możemy popełniać błędy i na koniec mimo wszystko stać się lepszymi. I właśnie takie historie chcę oglądać, czytać i opowiadać. No i właśnie myślę, że to jest tego typu książka, która nie jest jakaś super pouczająca, nie zyskujemy jakichś po prostu ogromnych pokładów nowej wiedzy, ale to jest też coś takiego, co myślę, że dobrze zrobi, jeśli od czasu do czasu właśnie sięgniemy po tego typu literaturę młodzieżową, ale myślę, że jednak całkiem nieźle napisaną, tak więc ja Wam bardzo polecam tę serię. Kolejna książka to jest coś, co podczytywałam w zasadzie przez większość miesiąca. Zresztą powiem Wam, kiedy ją zaczęłam, bo zaczęłam ją 12 maja.
Znaczników jest mnóstwo. Jest to książka Wojna o szczepionki, czyli jak dr Wakefield oszukał świat. To jest książka wydawnictwa poznańskiego z ich serii reporterskiej i tę konkretną napisał Brian Deer. No i to jest znowu książka, do której mam trochę mieszany stosunek. Bo uważam, że jest bardzo, ale to bardzo potrzebna. Jest naładowana wiedzą, jest rzetelna, ale z drugiej strony jest napisana bardzo w taki sposób, że bardzo ciężko się czyta. Momentami jest chaotyczna, momentami autor tak bardzo przykuwa uwagę do szczegółów, że jest to aż irytujące i przytłaczające. Tutaj szczególnie mam na myśli to, że on kiedy przytacza różne wypowiedzi, czy jak się coś zadziało historycznie, to no i ten artykuł miał tam tyle a tyle słów, znajdował się tamtej i tamtej stronie, a dopisali do niego tyle i tyle zdań, a ktoś odpowiedział w liście, który zawierał tyle i tyle znowu słów. Jakby trochę mnie to wybijało ze skupienia, no ale też rozumiem, że to jest mały zarzut. Momentami jest nieco chaotyczna, jest bardzo dużo informacji, dużo jakichś nazwisk i przez to chyba potrzebowałabym, nie wiem, jakiegoś grafu, jakiegoś trochę <laughs> bardziej uporządkowanej wypowiedzi. I to jest przez pierwszą połowę książki. Później jest zdecydowanie lepiej, bo te wszystkie wydarzenia trochę układają nam się w całość, mamy trochę lepiej zachowaną chronologię, no i właśnie trochę więcej sensu w tym wszystkim. I zapisałam sobie jeszcze takie szczegóły. I tak, książka powstawała od 2003 roku aż do 2019. No i została wydana, no właśnie nie sprawdziłam w którym miesiącu dokładnie, ale że jest w połowie, to jest sierpień, wrzesień. No to taka druga bardziej połowa roku 2020. No bo właśnie, pod poprzednim filmem, kiedy ją pokazywałam, dostałam zarzut, że to jest książka napisana typowo na zamówienie, pod obecną sytuację i tak dalej. No ale no daty się trochę nie zgadzają. <laughs> Tak troszeczkę. Jeśli pierwsze artykuły i wpisy pochodzą z 2003 roku, no to tak mocno przesadzone. I z wartości tej książki. Myślę, że ona jest na tyle wartościowa, że ktoś powinien ją przeczytać, zrobić z niej taką bardziej uporządkowaną wersję, może popularno-naukową, może jakiś film, po prostu esencję z tej książki, żeby wypunktować wszystko to, co tutaj autor nam podaje, w tej takiej formie, która może niektórych odstraszyć. Wiem, że taki film nagrał Dawid, to było chyba w ogóle parę lat temu, Dawid z kanału Uwaga Naukowy Bełkot. Jeśli znajdę, to podlinkuję Wam ten film w opisie. No właśnie, bo w tej książce znajdziemy mnóstwo szczegółów, dat, powiązań, wypunktowane błędy poznawcze, błędy metodologiczne w badaniach, które planował Wakefield.
To, jak dużo pieniędzy zarobił na tym całym ruchu, to jaką postacią był, czy w zasadzie dalej jest, jakie miał motywacje, to jest wszystko udokumentowane. To, jak zmieniał dane właśnie w danych, które szły do publikacji, a które znajdowały się w dokumentacji medycznej, te rozbieżności, to wszystko tutaj jest podane jak na tacy. No i jest sprawdzone i zweryfikowane. To, co na minus jeszcze z tej książki, to to, że autor kilkukrotnie przywołuje badania, podaje często ich autorów albo kraj, w którym zostały przeprowadzone, czy ośrodek, ale ja bym chciała przypis. Chciałabym przypis, w którym byłby podany dokładny tytuł artykułu czy publikacji badania, autorzy i to, jak to źródło znaleźć. To jest coś, czego mi zabrakło, mimo tego, że książka była mocno weryfikowana przez wiele, wiele osób. To, co jest jeszcze bardzo na plus, to to, że autor pokazuje tutaj, że Wakefield na początku wcale jakby nie miał na myśli szczepionek i autyzmu. To się zaczęło w ogóle od choroby Crohna i jakby te wszystkie jego motywacje na początku. Druga sprawa to to, że autor doskonale rozumie, dlaczego Wakefield się cieszy takim powodzeniem i dlaczego ludzie tak chętnie za nim podążają. On jest się w stanie wczuć we wszystkie te osoby, to jak są manipulowane i zarządzane strachem, jakimś poczuciem winy. To jest bardzo duża wrażliwość tego autora. Kolejna sprawa to to, że sam autor, bo też jest taki zarzut, że o, Big Pharma i to wszyscy jakby będą popierali szczepionki, ale sam autor ma trochę na pieńku <laughs> z koncernami farmaceutycznymi, no bo też jakby w innych swoich felietonach, esejach, dochodzeniach pokazywał te ciemne strony, tak to nazwijmy, koncernów, czy jakieś przekłamania, czy coś, co było nie w porządku właśnie z ich strony. No i też kwestia tego, że badania Wakefielda na pewnym etapie były sponsorowane przez, można powiedzieć, państwo. Akurat w tym wypadku chodzi o Anglię i było też sponsorowane przez firmy farmaceutyczne. Tak więc książka, która jest ciężka, wymagająca, ale bardzo wartościowa i moim zdaniem to jest coś, co powinno się czytać. Z złotych cytatów, które pamiętam z tej książki, to to, jak Wakefield wypowiedział się o odrze, że no, odra to jest w zasadzie takie nieprzyjemne przeziębienie z wysypką, więc nie ma się czym przejmować. Tak brzmi trochę znajomo też a propos tego, że ludzie na odrę umierają. Więc temat warty zastanowienia, warty przemyślenia, ale ostrzegam Was, że tę książkę czyta się naprawdę, naprawdę ciężko.
Przeczytałam jeszcze w tym miesiącu Williama Shakespeare'a, Hamleta, czyli książkę do naszej comiesięcznej serii poświęconych lekturom. Ten film jest już na kanale, podlinkuję Wam go w karcie. Książka, która mi się podobała i myślę, że jak praktycznie za każdym razem, kiedy spotykam się z tym tekstem, czy to w formie książki, czy to na scenie, to coś z niego wyciągam. Myślę, że warto się z nią zapoznać, chociażby dlatego, jak dużo popkultura, w ogóle kultura czerpie właśnie z Szekspira, czy konkretnie z tego dramatu. Więc myślę, że naprawdę warto po nią sięgnąć. I ostatnia pozycja, którą przeczytałam w tym miesiącu, to Lolita Władimira Nabokova. I to jest książka, o której z jednej strony mogłabym mówić bardzo, bardzo długo, ale ten film już jest dość długi, a z drugiej strony jest mi o niej mówić bardzo ciężko. Zastanawiam się, czy nie nagrać osobnego filmu z recenzją tej książki. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście taki film obejrzeć, bo jakby treść tej książki siedzi we mnie dość mocno. Teraz tylko w takich żołnierskich słowach. No jest to historia, którą myślę większość osób kojarzy. Humbert Humbert, pan taki w średnim wieku, ma słabość do nimfetek, do dziewczynek, które tutaj on dokładnie podaje zakres wiekowy. To jest taka książka, która z jednej strony trzęsie człowiekiem. Ja ją musiałam kilkukrotnie odkładać, nie byłam w stanie czytać tej książki. Byłam oburzona, zniesmaczona, dotknięta do żywego. Z drugiej strony potrafi zachwycić, potrafi momentami być tak opisana, że my nawet lekko zaczynamy rozumieć tego głównego bohatera. Język jest przepiękny. To, jak to jest napisane, też jest zachwycające, ale zaraz potem po prostu robi się człowiekowi niedobrze, jak czyta niektóre kwestie, niektóre akapity. No i myślę, że po prostu ta książka zasługuje na trochę dłuższe omówienie. I jest to też coś takiego, po co trzeba sięgnąć świadomie. Tak mi się wydaje, to nie jest książka dla każdego i na pewno nie na każdy czas. To już wszystko, co przeczytałam w maju. Jak widzicie, trochę tego było, trochę było <laughs> też tematów, które zostawiają ślady na psychice. Dajcie mi znać, czy czytaliście którąś z tych książek, co o nich myślicie, co myślicie o tym pomyśle na film poświęcony Lolicie Nabokova. A tymczasem to już wszystko na dziś. No i widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Cześć! Do rzeczy. Po naleśniku, jak się ułoży.